Nie zameldowany.
Myślę, że będziemy powolutku zaczynać. Już wszyscy jeszcze chwilę sobie się schodzą. Chciałam bardzo serdecznie przywitać przesympatycznych sympatyków wykładów pana doktora inżyniera Bogdana Ficka, którego również serdecznie witam w bibliotece. Na drugiej części wykładu o iluzjach, o tym, jak oszukuje nas ludzki mózg. Sama sobie dzisiaj przypomniałam troszkę te wykłady z uczelni, jak było, o tym będzie na pewno bardzo ciekawie. Ślicznie dziękuję za te spotkania w bibliotece.
Dziękuję bardzo. A ja chciałem podziękować Państwu, że w taką pogodę <laughs> wybraliście się. Ta frekwencja to jest rekord świata, biorąc pod uwagę zewnętrzne warunki. I Pani dyrektor za życzliwość, że mogę tutaj z Państwem spędzić kilkadziesiąt minut. Bardzo dziękuję.
Dziękuję ślicznie. Wszyscy mają krzesła?
Tu jest jeszcze dwa są.
Tu są jeszcze dwa, jakby ktoś chciał usiąść. Piotrek, ja się przesadzę na ten. Na kaloryfer.
Drodzy Państwo, myślę, że łagodnie zaczniemy. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć o iluzjach i złudzeniach, jakim podlegamy, kiedy sygnały, które wysyłają nasze zmysły do mózgu, ulegają różnego rodzaju zakłóceniom. Na poprzedniej prelekcji opowiadałem o tym, jakie mamy zmysły, jak one działają, jak działa nasz mózg, jak odbiera te sygnały, a dzisiaj chcę opowiedzieć o tym, jak wprowadzani jesteśmy w błąd przez nasz mózg albo przez nasze zmysły, kiedy te sygnały są zakłócane. W tej chwili do każdego z nas, a właściwie do mózgu każdego z nas docierają setki tysięcy informacji na temat temperatury ciała, ciśnienia krwi, zawartości hormonów, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Zmysły wysyłają je do mózgu i jeżeli Państwo byliście na poprzedniej prelekcji, to pokazywałem tam, mamy w mózgu taki organ, nazywa się twór siatkowaty i on decyduje, co do mózgu ma dotrzeć, a co nie, co jest niepotrzebnym obciążeniem, a co jest, że tak powiem, bardzo ważne dla mózgu. I teraz, jeżeli na drodze od zmysłu, na przykład zmysł dotyku mamy w końcówkach palców, jeżeli sygnał wysyłany przez zmysł dotyku, który biegnie nerwami, najpierw do rdzenia kręgowego, potem do mózgu, ulegnie jakiemuś zakłóceniu, albo mózg z jakichś powodów źle go zinterpretuje, wtedy mamy do czynienia z Z różnego rodzaju złudzeniami. I ja dzisiaj będę chciał opowiedzieć Państwu przede wszystkim o złudzeniach optycznych, ale na początku powiem też o kilka zdań o innych złudzeniach. Drodzy Państwo, rodzaje złudzeń. Złudzenia mamy takich rodzajów, jakie mamy zmysły. Czyli mamy, pamiętacie być może Państwo, jak mówiłem o zmysłach arystotelesowskich, to jest zmysł słuchu, węchu, smaku, dotyku i wzroku. Skupię się na wzroku, ale tak jak mówiłem, przejdę jeszcze kilka zdań poświęcę pozostałym zmysłom. Otóż ważnym rozróżnieniem jest złudzenie i halucynacja. To są zupełnie inne rzeczy. Złudzenie powstaje wtedy, gdy sygnał płynący ze zmysłów jest błędnie odczytywany przez mózg. Ale musi być sygnał. Natomiast halucynacje powstają bez udziału bodźców zewnętrznych. Wyjaśnię to wyraźnie. Na przykład możemy odczuwać źle temperaturę. Jest coś gorącego, a nam się wydaje, że to jest normalna temperatura albo nawet zimna, prawda? Natomiast halucynacja powstaje bez udziału zmysłów. Widzimy na przykład osobę, która nie istnieje. My z nią rozmawiamy, ona nam odpowiada na pytania, my ją możemy ściskać. No to jest typowy objaw u schizofreników, którzy potrafią całe życie przeżyć z jakimś towarzyszem, który w rzeczywistości nie istnieje, a oni codziennie z nim bytują, rozmawiają, wymieniają się informacjami i tak dalej. Drodzy Państwo, przykłady halucynacji. Więc tak jak na początku wspomniałem, widzimy kogoś, kto nie istnieje. I nie pomoże, że my mówimy, on mówi na przykład, tu siedzi obok mnie gość w kraciastej marynarce. No my, popatrz, nikt nie siedzi. A on widzi i jego mózg mu mówi, że siedzi. On go potrafi dotknąć i mówi nawet, że to jest materiał taki a taki, prawda, i tak dalej. No, jak mózg zaczyna wariować, to bardzo trudno jest wyprowadzić go z błędu. Słyszymy dźwięki lub muzykę, chociaż nikt nie gra. To się zdarza też ludziom, że tak powiem, zdrowym psychicznie. Ale na przykład, kiedy są bardzo przepracowani, to słyszą wtedy dźwięki, których w rzeczywistości nie ma. Odczuwamy jakiś smak. Będę o tym mówił później. Najczęściej jest to przy jednostkach chorobowych smak metaliczny. Nic nie mamy w ustach. Nic nie mieliśmy, a odczuwamy smak metaliczny. Odczuwamy intensywny zapach. Niekiedy ten zapach jest tak wyraźnie odczuwany, że człowiek po prostu jest mu aż niedobrze. Nie potrafi nad tym zapanować. I odczuwamy nieistniejący ból. To jest ciekawe.
To już wiemy od XVIII wieku, bo wtedy chirurdzy już obcinali ręce, nogi żołnierzom rannym i tak dalej. I co się okazało? Takiemu żołnierzowi odcięto nogę, amputowano, bo miał na przykład zmiażdżoną przez kulę armatnią, a on po wyleczeniu cały czas czuł tą nogę. Jego swędział duży palec u nogi i chciał się podrapać, tylko że nogi nie miał. Prawda? On czuł, że mu rosną paznokcie. Chciał obciąć paznokcie, a on nie ma nogi. Bo w mózgu została informacja przesłana z nerwów od urodzenia o jego nodze. I mózg tego nie zapomniał.